Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest wtorek, 16 sierpnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi, że łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Dzisiaj również święty Piotr pyta: Panie, oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Co za to otrzymamy? Jezus mówi: stokroć więcej otrzymacie tego wszystkiego, co dla mnie zostawiliście. Ja to pomnożę i również posiądziecie życie wieczne. Niektórzy zastanawiają się, co to jest to ucho igielne. Otóż w tamtych czasach Jerozolima była otoczona murem i bramy miasta na noc ze względów bezpieczeństwa były zamykane. Natomiast były furtki i właśnie ucho igielne była to taka mała furtka, przez którą trudno było przeprowadzić wielbłąda. Człowiek mógł swobodnie przejść. Natomiast kiedy wielbłąd miał przejść na drugą stronę, trzeba było cały ekwipunek, wszystko zdjąć, co wielbłąd na sobie nosił, i również on na kolanach musiał być ciągnięty z jednej strony i popychany z drugiej strony, a więc ogromny wysiłek. I my również, kochani, jeżeli chcemy dojść do Królestwa Niebieskiego, to również przez taką ciasną bramę, przez taką ciasną furtkę musimy zrzucić ten bagaż, który nam przeszkadza i na kolanach dopiero możemy wejść do miejsca, gdzie będziemy bezpieczni. Czasem, kochani, wydaje się, że kiedy odchodząc do zakonu zostawiamy mamę, tatę, nasze rodzeństwo, siostry, braci, to robimy łaskę Panu Bogu. Nie robimy łaski. To Pan Bóg nam daje łaskę. I po pewnym czasie przekonujemy się, że to, co wydaje nam się, że straciliśmy, bo oddaliśmy Panu Bogu i właściwie już nic nie mamy, to jest tylko taki czas przejściowy. Dlatego, że później zyskujemy wielu innych braci. Czuję naprawdę, kochani, że mam mnóstwo braci. Miałem tylko jednego brata, Krzyśka. I w tej chwili mam mnóstwo różnych braci na całym świecie. Nawet braci, których nie znam. Kiedy przybywam do jakiegoś klasztoru gdziekolwiek na świecie, czy na Malcie byłem, czy w Stanach Zjednoczonych, czy we Włoszech, to zawsze jest dla mnie pokój, bo jestem bratem. I również brat, który przybywa do naszego klasztoru, ma u nas pokój, ma co zjeść, ma kaplicę, gdzie może się pomodlić. I również Jezus daje nam siostry. Mogliśmy się przekonać, kiedy chorowaliśmy w moim klasztorze na COVID-19, kiedy siostry honoratki gotowały obiady za darmo, zadzwoniły do furty, otwieraliśmy, ktoś z naszych otwierał i brał jedzenie, które siostry przygotowały dla nas. Czuliśmy się wtedy bardzo kochani i wiedzieliśmy, że siostry dbają o nas i modlą się za nas i również dbają o nasze brzuszki. Pamiętam, kochani, że kiedy odchodziłem z domu do zakonu, do Niepokalanowa, do niższego seminarium, to wielu zastanawiało się, jak to jest, wszystko zostawiasz tutaj i mamę, i tatę, i brata swojego, i całą rodzinę, i idziesz tam, kolegów, koleżanki, i idziesz tam do tamtego miejsca.
I wydawałoby się, że w tym momencie tracę. No i rzeczywiście takie poczucie miałem, bo zostawiałem tych, do których tęskniłem każdego wieczoru. Natomiast okazuje się, że Pan Bóg to pomnożył i słowa z dzisiejszej Ewangelii są rzeczywiście prawdziwe. Również mam takie babcie, które są moimi babciami. Z okazji Dnia Babci naprawdę składam im życzenia, dlatego że troszczą się o mnie. Również mam takie osoby, które traktują mnie albo traktowały mnie jak swojego syna. Ale również mam wiele takich osób, które mówią, że jestem dla nich takim duchowym ojcem i z tego powodu się bardzo cieszę. Wprawdzie nikt nie mówi do mnie tato, ale wiele osób mówi do mnie ojcze i z tego powodu czuję się takim naprawdę spełnionym ojcem, dlatego że wielu ludzi o różnej porze dnia i nocy dzwoni do mnie i mówi: ojcze, poradź mi, ojcze, pomódl się, mam problem. I również, kochani, zdradzę wam, że kiedyś bardzo przeżywałem to, że nie będę nigdy tatą, ale okazuje się, że mogę czuć się ojcem. Kiedy w małym chórze Wielkich Serc jest chmara dzieciaków, kiedy uczyłem czy w przedszkolu, czy w szkole, dzieciaki gdzieś tam, no nieskromnie powiem, ale muszę to powiedzieć, po prostu aż kipiało ze mnie taka niesamowita radość, kiedy wchodziłem do szkoły, a dzieciaki: ojciec Piotr, ojciec Piotr. Wiem, że to brzmi teraz bardzo nieskromnie, ale ja czułem się naprawdę wtedy kochany i czułem, że jestem naprawdę ojcem. A więc, kochani, jeżeli Panu Jezusowi oddajemy wszystko to, co jest dla nas cenne, to Pan Bóg zabiera to, ale nie na zawsze. On przygotowuje dla nas o wiele większe niespodzianki, które nawet przekraczają nasze wyobrażenia. I dlatego warto oddać Panu Jezusowi wszystko, nic nie zostawić dla siebie. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.